Początek w ogóle drogi aktorskiej jest taki, że ten koniec z końcem jest naprawdę ciężko związać. I zresztą do niedawna spałam przecież w garderobie w teatrze, bo jakby nie opłacało się mi wynajmować mieszkania jakby w drugim mieście, więc to życie aktora i aktorki, ono bywa bardzo skomplikowane. Są te momenty obfitości, kiedy coś wychodzi, kiedy się dużo gra, kiedy jest zabezpieczenie, ale są też momenty, kiedy naprawdę jakby nie ma jakichś super finansów i trzeba to sobie jakoś zaplanować i też uczciwie i cierpliwie czekać na to, że coś się wydarzy.
Chcesz mi powiedzieć, że aktorka uznana za najlepszą aktorkę sezonu teatralnego 22-23 naprawdę spała w garderobie?
Właśnie, tylko nie wiem, czy to jest legalne, że ja o tym <laughs> mówię głośno.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost. Nagranie i produkcja Studio Plac.